Hameau du Puy. Urlop w SuperDévoluy. Obiekt Hameau du Puy wybudowany został w roku 2007 w stylu domków typu chalet, bezpośrednio przy stoku. Składa się on z budynku głównego z dostępem do internetu WLAN, basenu i sauny i kompleksu domków. Przytulnie urządzone domki typu chalet oraz apartamenty składają się z pokoju dzienno-sypialnego z rozsuwaną kanapą dla 2 osób, jak i w pełni wyposażonej niszy kuchennej z piekarnikiem lub kuchenką mikrofalową, kuchenką i zmywarką do naczyń. Ponadto posiadają łazienkę lub prysznic i częściowo osobne WC. Po męczącym dniu na stoku proponujemy relaks w budynku głównym obiektu Residenz Le Hameau du Puy. Strefa wellness posiada duży basen oraz saunę. Urlop zimowy na południu Francji to gwarancja dobrej zabawy.